Stolików sędziowskich jest oznaczony czerwonym krzyżem.
Mocno! I punkt!
Jeżeli ktoś będzie dozna jakiegokolwiek urazu, możemy udzielić pierwszej pomocy.
Rudy! Nie wstawaj, jeszcze raz to samo. Dawaj, jeszcze raz.
Na matę A zapraszam Galiński, Majewski.
Leżysz, leżysz!
Mamy w tej chwili repasaże Galiński, Majewski, mata A.
Tylko z kołnierza zrób to stoi nagę.
Majewski, Galiński, kategoria wagowa 24 kg, repasaże. Czekamy na zawodników. Majewski, Galiński.
Trzymaj ręce, Rudik. Trzymaj uchwyt, uchwyt złap. Tak, trzymasz rękaw i sasaje. Dobrze, dobrze.
Na macie A zawodnicy Galiński, Majewski. Czekamy na zawodników mata A.
Odwróć się do niego się odwróć, do niego się odwróć, przodem.
Majewski, Galiński.
Rudi, w parterze do niego. Rudi, w parterze do niego się odkręcaj.
A jak które mam miejsce? Czwarte?
Jeszcze nie masz czwarte, ty masz jeszcze walczyć, chłopie. Się idź, przygotuj.
Przecież ja przegrałem.
Dobrze, to masz czekać na wynik swojego rywala. Dawid, ty nie myśl o miejscu jeszcze, bo to jedna walka wygrana to jeszcze nie miejsce.
A ten, kto przegra, to już.
Słuchajcie, wy nie możecie tu stać.
Na matę A zapraszam zawodników Świder, Wrzesień. Świder, Wrzesień.
Rudi.